Nie, no znowu ma być gorąco, wiesz? Masakra. Myślałem, że chociaż trochę chłodniej będzie. No właśnie. Dzień dobry. Adam Skiba, zapraszam na prognozę pogody. W najbliższych dniach cyrkulacja południowa będzie warunkowała pogodę nad Lubelszczyzną. W związku z tym czeka nas zmiana pogody z deszczowej na ciepłą, a nawet gorącą. Bez opadów deszczu. W piątek dwudziestego trzeciego sierpnia Lubelszczyzna nadal będzie znajdowała się pod wpływem obszaru podwyższonego ciśnienia z centrum nad Rumunią. Napłyną ciepłe masy powietrza zwrotnikowego z nad południowej Europy. W najcieplejszym momencie dnia możemy spodziewać się temperatury od dwudziestu trzech do dwudziestu siedmiu stopni. W nocy z piątku na sobotę temperatura minimalna będzie wynosiła od czternastu do szesnastu stopni. Do południa zachmurzenie małe, później wzrost zachmurzenia do umiarkowanego. Po południu i w nocy chmury zaczną zanikać. Pozwoli nam to na oglądanie końcowej fazy sierpniowego superksiężyca, którego pełnia wypadała dziewiętnastego sierpnia. Wiatr słaby z kierunku południowego i południowo-wschodniego. W sobotę dwudziestego czwartego sierpnia w nocy z piątku na sobotę będziemy pod wpływem wyżu z centrum nad Mołdawią. Będzie to się wiązało z napływem mas gorącego powietrza z nad Morza Czarnego. W dzień temperatura maksymalna osiągnie do trzydziestu jeden stopni na południu Lubelszczyzny, a w północnej części do dwudziestu ośmiu stopni. W nocy i w godzinach porannych temperatura minimalna będzie wynosiła od dwunastu do piętnastu stopni. Rano niebo bezchmurne, natomiast w godzinach okołopołudniowych wystąpi rozwój chmur. Wieczór i noc z małym zachmurzeniem. Wiatr południowy umiarkowany. W niedzielę dwudziestego piątego lipca Lubelszczyzna pozostanie w oddziaływaniu cyrkulacji południowej przynoszącej masy powietrza zwrotnikowego. Przed południem prognozowany jest wzrost temperatury do dwudziestu dziewięciu stopni. Po południu w związku z przemieszczającym się nad Polską frontem chłodnym nastąpi spadek temperatury do dwudziestu czterech stopni. Lokalnie mogą wystąpić przelotne opady deszczu. W nocy temperatura minimalna może wynieść tylko dwanaście stopni. Od godzin porannych do południowych na całym obszarze bezchmurnie lub zachmurzenie umiarkowane. Wieczorem w nocy wzrost zachmurzenia do całkowitego. Do południa wiatr słaby z kierunku południowego wschodniego, po południu wzrost prędkości wiatru do około piętnastu do dwudziestu metrów na sekundę. Zatem, jak usłyszeliśmy, temperatura wakacyjna ciągle nam sprzyja. A świetną okazją na spędzenie czasu w jakże ten upalny weekend jest akcja Dziennika Wschodniego Spotkajmy się nad wodą. Dlatego już teraz serdecznie zapraszamy Was nad Jezioro Zagłębocze w sobotę, gdzie wspólnie z nami możecie wykorzystać tę piękną pogodę. Dobrego weekendu!